Pozdrowienia z podcastu Historia według dzieci.
Ding.
Tu Piotr Borowski z podcastu Historia według dzieci. Dzisiaj jest pierwszego czerwca, a właśnie w ten dzień w prawie pięćdziesięciu krajach obchodzi się Dzień Dziecka. dwadzieścia pięć innych krajów obchodzi Dzień Dziecka dwudziestego listopada, czyli w dzień, w którym O N Z uchwaliło Deklarację Praw Dziecka. W U S A Dzień Dziecka obchodzi się w co drugą niedzielę czerwca, a w Anglii, gdzie ja mieszkam, gdzie my mieszkamy, jest to druga niedziela maja. Tak więc jest małe zamieszanie. Mimo wszystko Polakom Dzień Dziecka kojarzy się chyba jedynie z dniem pierwszego czerwca. Z tej okazji wraz z innymi podcasterami nagraliśmy wiersze dla dzieci. Mi pomagały dzieci, z którymi nagrywam nasz podcast.
Pozdrowienia z podcastu Historia według dzieci.
Chcielibyśmy Wam przedstawić w postaci wiersza piosenkę, której słowa napisał znany dziennikarz i satyryk Grzegorz Wasowski. Piosenka była grana przez zespół Traperzy znad Wisły, a jej tytuł to Mieszko.
Pierwszy z władców to był Mieszko, Mieszko pierwszy wielki książę. Mieszko kiedy w domu mieszkał, wywoływał liczne ciąże. Na dębowej kiedyś ławie wyznał miłość swą Dobrawie, że Dobrawa była Czeszka, lud ją nazwał Czeszka Mieszka. Mieszko, Mieszko, mój koleżko, Mieszko, Mieszko, mój koleżko.
Kiedy Odą ten magrabie chciał Pomorze mu zagrabić, pod Cedynią wlazł na szkarpę i mu strasznie obił japę. Chociaż Mieszko nie miał mieszka, orzech z niego był nie reszka. I do tego kawał piasta, choć nie piastów protoplasta. Mieszko, Mieszko, mój koleżko, Mieszko, Mieszko, mój koleżko.
Kiedy miłość Mieszki trzasła, bo Dobrawa jeszcze zgasła, to zapałaby do Ody i wyprawił zaraz gody. Oda do młodości żyła w Niemczech, ale je rzuciła. Taki żar w niej Mieszko wzniecił, no i mieli troje dzieci. Mieszko, Mieszko, mój koleżko, Mieszko, Mieszko, mój koleżko. Co do dzieci nie omieszkam wspomnieć jeszcze, że syn Mieszka i Dobrawy w skrócie dobry to był Bolek, znaczy chrobry. Teraz skupcie się, psu braty, bo ważniejsze padną daty. dziewięć sześć nul data tronu, dziewięć dziewięć dwa czas zgonu, ślub z Dobrawą, dziewięć sześć pięć chrzest Polski, dziewięć sześć sześć dziewięć siedem oraz dwójka pod Cedynią niezła bójka, dziewięć osiem zero doda ślub dwa Oda, panna młoda. Mieszko, Mieszko, mój koleżko, Mieszko, Mieszko, mój koleżko.
Dobra, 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 pocałujcie w kupę bobra.
Bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie. Gdybyście byli ciekawi, co myślą dzieci o polskiej historii, to zapraszamy do podcastu Historia Polski dla dzieci. Na koniec chciałbym tylko wspomnieć, że w tegorocznym podcastowym Dniu Dziecka wspieramy zbiórkę na operację Julka Świdurskiego. Linki do miejsca, gdzie można wesprzeć tą zbiórkę, będą w notatkach do tej audycji. Ja jeszcze raz dziękuję Wam, do usłyszenia.
Pozdrowienia z podcastu Historia według dzieci.